Antarktyda to tajemniczy, skuty lodem kontynent, który od dekad budzi ciekawość badaczy na całym świecie. W ostatnich latach odkrycia dokonane na tym odległym krańcu świata zaczynają jednak wykraczać poza znane ramy naukowe, wchodząc na teren teorii o nieznanej przeszłości planety. W centrum tych wydarzeń znalazł się Elon Musk, wizjoner, innowator i człowiek, który redefiniuje nasze spojrzenie na przyszłość Ziemi oraz kosmosu. Czego więc Musk szuka na lodowym kontynencie? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Tajemnicze struktury pod lodem. Kilka lat temu badania z użyciem zaawansowanych technologii radarowych odsłoniły istnienie tajemniczych struktur znajdujących się kilkaset metrów pod pokrywą lodową Antarktydy. Zaskoczeniem dla naukowców był fakt, że formacje te cechują się regularnymi, symetrycznymi kształtami, które trudno uznać za efekt naturalnych procesów geologicznych. Odkrycie to wywołało wiele spekulacji. Od teorii o starożytnych cywilizacjach przez ideę o podziemnych bazach, aż po bardziej śmiałe hipotezy związane z cywilizacjami pozaziemskimi. Musk, który zawsze interesował się eksploracją nieznanego, dostrzegł w tych odkryciach szansę na zastosowanie nowych technologii eksploracyjnych. W jaki sposób SpaceX czy Tesla mogłyby się przyczynić do lepszego zrozumienia tego fenomenu? Elon Musk i jego podejście do Antarktydy. Elon Musk od lat deklaruje swoje zainteresowanie ekstremalnymi środowiskami, od Marsa przez Księżyc po właśnie Antarktydę. Jego zdaniem każde środowisko, w którym ludzie muszą walczyć o przetrwanie, jest doskonałym polem testowym dla technologii przyszłości. Co ciekawe, technologia wierceń i dronów, nad którą pracuje SpaceX, mogłaby posłużyć nie tylko do eksploracji kosmicznej, ale również do penetracji głębokich lodowych pokryw na biegunie południowym. W jednym z ostatnich wywiadów Musk zasugerował, że badania Antarktydy mogą dostarczyć wiedzy o warunkach podobnych do tych, jakie występują na lodowych księżycach Jowisza i Saturna. Jednym z kluczowych pytań, które zadają sobie badacze, jest to, czy ukryte struktury mogą rzeczywiście pochodzić od dawno zaginionej cywilizacji. Musk wydaje się sceptyczny wobec sensacyjnych teorii, lecz równocześnie podkreśla, że nauka powinna być otwarta na wszelkie możliwości, dopóki nie zostaną one jednoznacznie wyjaśnione.
Przełomy technologiczne w eksploracji. Jednym z najważniejszych problemów stojących przed naukowcami jest dostęp do struktur znajdujących się głęboko pod lodem. Warunki panujące na Antarktydzie należą do najtrudniejszych na naszej planecie. Temperatury spadające poniżej minus 80 stopni, gwałtowne burze śnieżne oraz brak infrastruktury czynią to miejsce jednym z najmniej przyjaznych ludziom. Musk jednak widzi w tym kolejne wyzwanie technologiczne. Tesla, znana z zaawansowanych technologii magazynowania energii, mogłaby zapewnić wydajne źródła zasilania dla przyszłych ekspedycji. Z kolei SpaceX opracowuje systemy autonomicznych robotów, które mogłyby działać bez ludzkiego nadzoru w najbardziej niedostępnych częściach kontynentu. Rozwój takich technologii mógłby również przyspieszyć eksplorację Marsa, co jest jednym z długoterminowych celów Muska. Możliwe odkrycia archeologiczne i biologiczne. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów badań Antarktydy jest możliwość odkrycia śladów starożytnych cywilizacji lub unikalnych form życia. W głębokich warstwach lodu oraz w subglacjalnych jeziorach, takich jak jezioro Wostok, mogą znajdować się organizmy, które przez tysiące lat były odizolowane od reszty świata. Dla Muska odkrycie życia w takich ekstremalnych warunkach miałoby kluczowe znaczenie dla jego planów kolonizacji Marsa i eksploracji innych planet. Badania jezior znajdujących się pod lodem Antarktydy są niezwykle trudne, lecz jednocześnie mogą dostarczyć wskazówek dotyczących przetrwania życia w podobnych środowiskach poza Ziemią. Musk wierzy, że jeśli mikroorganizmy mogą przystosować się do życia pod lodową pokrywą na naszej planecie, to istnieje duża szansa, że podobne formy życia mogłyby przetrwać na Europie, jednym z księżyców Jowisza, lub na Enceladusie, księżycu Saturna. Kontrowersje wokół odkryć na Antarktydzie. Nie wszystkie środowiska naukowe przyjmują nowe odkrycia z entuzjazmem. Wielu ekspertów przestrzega przed pochopnym wyciąganiem wniosków na podstawie szczątkowych dowodów. Ich zdaniem symetryczne formacje mogą być efektem naturalnych procesów geologicznych, które nie zostały jeszcze dostatecznie poznane. W mediach natomiast temat struktur pod lodem często wywołuje sensacyjne nagłówki i prowadzi do mnożenia teorii spiskowych.
Musk, znany ze sceptycznego podejścia do dezinformacji, apeluje o przejrzystość i szeroki dostęp do wyników badań. W jednym z wystąpień stwierdził, że tylko otwarta współpraca naukowa może położyć kres spekulacjom, które często wynikają z braku dostępu do rzetelnych informacji. Nowe technologie a bezpieczeństwo ekspedycji. Jednym z kluczowych wyzwań eksploracji Antarktydy jest zapewnienie bezpieczeństwa badaczom. Musk, którego firmy od lat rozwijają technologie autonomiczne, uważa, że roboty mogą odegrać kluczową rolę w eksploracji niedostępnych regionów. Autonomiczne drony, wyposażone w czujniki termiczne i radary penetrujące lód, mogą skutecznie mapować teren bez konieczności narażania ludzkiego życia. Dzięki systemom sztucznej inteligencji oraz technologii zdalnego monitoringu można przewidywać zmiany w strukturze lodu oraz potencjalne zagrożenia związane z niestabilnością pokrywy lodowej. Musk podkreśla, że technologie te znajdą zastosowanie nie tylko w warunkach polarnych, ale również w przyszłych misjach kosmicznych. Czy Antarktyda odkryje swoje sekrety? Wiele wskazuje na to, że nadchodzące lata przyniosą nowe odkrycia na Antarktydzie. Naukowcy oraz technolodzy współpracują nad opracowaniem nowoczesnych metod badawczych, które pozwolą na dotarcie do najgłębszych warstw lodu. Musk zapowiedział, że SpaceX jest gotowe wspierać takie inicjatywy poprzez udostępnienie technologii z zakresu zaawansowanej inżynierii materiałowej i automatyzacji. Przewiduje się, że w ciągu najbliższej dekady technologia pozwoli na szybkie i precyzyjne wiercenia w lodzie oraz na dostarczanie danych w czasie rzeczywistym do centrów badawczych. Dzięki temu możliwe będzie monitorowanie zmian geologicznych i odkrywanie nowych, dotąd nieznanych fenomenów. Wizja Elona Muska opiera się na idei nieustannego poszerzania granic ludzkiej wiedzy. Wierzy on, że tylko dzięki eksploracji i odwadze w podejmowaniu ryzykownych wyzwań ludzkość może osiągnąć prawdziwy postęp. Antarktyda, podobnie jak kosmos, jest symbolem tego, co jeszcze pozostaje do odkrycia. To miejsce, w którym technologia, nauka i ludzka determinacja spotykają się, by zmienić przyszłość.
Na pytanie, dlaczego inwestuje czas i zasoby w badania tak odległe od swoich głównych celów biznesowych, Musk odpowiada krótko. Nasza planeta wciąż ma wiele tajemnic. Rozwiązanie tych zagadek może dać nam przewagę, której potrzebujemy, aby stać się cywilizacją międzyplanetarną.